Cześć! Szydełkowa pisanka trzy D, wzór trzeci. Jeśli podoba Ci się, zapraszam do wspólnego szydełkowania. Kordonek maksimum, bawełna sto gram pięćset sześćdziesiąt pięć metrów, użyję szydełka półtora milimetra. Zaczynamy od pętelki, ale tak kawałek dalej, pięćdziesiąt sześćdziesiąt centymetrów. Pracujemy nitką z kłębka. Sześć oczek łańcuszka. Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste. Zamykamy w okrążenie, wkłuwamy tutaj w to pierwsze oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Pracujemy na tym małym kółku. Trzy oczka łańcuszka na słupek. Dwa oczka łańcuszka na poprzeczkę. Drugi słupek na kółku. Dwa oczka łańcuszka na poprzeczkę. Trzeci słupek na kółku. Dwa oczka łańcuszka na poprzeczkę. Kolejny słupek. Mam cztery, a będzie osiem. Już mam oczywiście tutaj dwa oczka łańcuszka i dopiero teraz zamykamy w okrążenie, wkłuwamy w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Pierwsze okrążenie gotowe. Trzy oczka łańcuszka na słupek. Jeszcze jeden słupek tutaj w tym samym miejscu. Mamy dwa na jednym. Dwa oczka łańcuszka na poprzeczkę. Na kolejnym słupku z poprzedniego okrążenia dwa słupki, pierwszy i drugi w tym samym miejscu. Dwa na jednym. Dwa oczka łańcuszka na poprzeczkę. Na kolejnym słupku dwa słupki. Pierwszy, drugi. Dalej dwa oczka łańcuszka. Pracujemy do końca okrążenia. Dwa oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy. Wkłuwamy tutaj w to trzecie oczko łańcuszka. Przeciągamy oczko ścisłe. Tak prezentują się dwa okrążenia. Jak widzicie, robótka się zawija. I o to chodzi. Zajmiemy się tą nitką początkową. Przeciągnę ją tutaj na prawą stronę i wykonam po prostu łańcuszek. Wkłuwamy tutaj po czterech słupkach. Przeciągamy.
Oczko ścisłe, oczko łańcuszka. Zawieszka gotowa. Trzy oczka łańcuszka na słupek. Na kolejnym słupku słupek. Trzy oczka łańcuszka na poprzeczkę. Na kolejnym słupku słupek. Na następnym słupek. Cały czas słupek nad słupkiem, a pomiędzy trzy oczka łańcuszka. Słupek nad słupkiem, słupek nad słupkiem i tak do końca okrążenia. Trzy oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy, oczko ścisłe. Trzy okrążenia. Trzy oczka łańcuszka na słupek. Na kolejnym słupku słupek. Cały czas słupek nad słupkiem. Pomiędzy w tym okrążeniu cztery oczka łańcuszka. Słupek nad słupkiem, słupek nad słupkiem, cztery oczka łańcuszka. Słupek nad słupkiem, słupek nad słupkiem. Pracujemy do końca okrążenia. Cztery oczka łańcuszka. Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte. Zamykamy, wkłuwamy, przeciągamy. Oczko ścisłe. Cztery okrążenia. Trzy oczka łańcuszka na słupek. Na kolejnym słupku słupek. Pięć oczek łańcuszka. Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte. Słupek nad słupkiem, słupek nad słupkiem, a pomiędzy pięć oczek łańcuszka. Słupek nad słupkiem, Słupek nad słupkiem. Pracujemy do końca okrążenia. Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte oczko łańcuszka. Zamykamy, wkłuwamy tutaj w to trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Pięć okrążeń, trzy oczka łańcuszka na słupek, na kolejnym słupku słupek i pomiędzy sześć oczek łańcuszka. Słupek nad słupkiem, słupek nad słupkiem, sześć oczek łańcuszka. Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste. Słupek nad słupkiem, słupek nad słupkiem i tak całe okrążenie. Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste oczko łańcuszka. Wkłuwamy tutaj w to trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Sześć okrążeń i zaczynamy siódme. Trzy oczka łańcuszka na słupek, na kolejnym słupku słupek, siedem oczek łańcuszka. Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme. Słupek nad słupkiem, słupek nad słupkiem, siedem oczek łańcuszka. Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme. Słupek nad słupkiem, słupek nad słupkiem. Oczywiście całe okrążenie. Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme oczko łańcuszka. Wkłuwamy, przeciągamy, oczko ścisłe. Siedem okrążeń. Trzy oczka łańcuszka na słupek. Słupek nad słupkiem, a pomiędzy osiem oczek łańcuszka. Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme, ósme oczko łańcuszka. Słupek nad słupkiem, Słupek nad słupkiem. Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme, ósme oczko łańcuszka. Słupek nad słupkiem, słupek nad słupkiem. Do końca okrążenia. Osiem oczek łańcuszka. Zamykamy okrążenie, wkłuwamy w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Osiem okrążeń za nami. W pierwszym okrążeniu dwa oczka łańcuszka pomiędzy słupkami. Tutaj dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i tutaj w ósmym okrążeniu osiem oczek łańcuszka pomiędzy słupkami. I tak to się prezentuje. Zaczynamy dziewiąte okrążenie, tutaj będzie już zmiana. Trzy oczka łańcuszka na słupek. Na kolejnym słupku słupek. I teraz na tych ośmiu oczkach łańcuszka wykonamy osiem słupków. I oczywiście nie chwytamy, a wkłuwamy szydełko. Na każdym oczku łańcuszka jeden słupek. To jest ważne, aby wkłuwać szydełko w oczko łańcuszka, żeby robótka później ładnie się układała. Na każdym oczku łańcuszka jeden słupek. Mamy tych oczek łańcuszka osiem, a więc osiem słupków. Tutaj słupek nad słupkiem. Pierwszy i słupek nad słupkiem drugi. Dalej osiem razy słupek na oczku łańcuszka. Pracujemy całe okrążenie tak samo. Zamykamy, wkłuwamy w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Przechodzimy na ten słupek, na ten pierwszy słupek z oczka łańcuszka. A więc oczko ścisłe na tym słupku, oczko ścisłe tutaj. Jesteśmy na tym pierwszym słupku z ośmiu.
Trzy oczka łańcuszka na słupek. Wykonamy osiem razy słupek nad słupkiem. Drugi, trzeci słupek nad słupkiem, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy. I teraz jedno oczko łańcuszka. I zobaczcie tutaj, ominiemy te dwa słupki. Kłujemy szydełko w kolejny słupek, ten pierwszy z oczek łańcuszka. Osiem razy słupek nad słupkiem, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy. Jedno oczko łańcuszka. Omijamy te dwa słupki, wkłuwamy szydełko w ten kolejny. Osiem razy słupek nad słupkiem. Robótka zacznie nam się zwężać. Osiem razy słupek nad słupkiem, oczko łańcuszka, te dwa słupki omijamy. Osiem słupków, jedno oczko łańcuszka, te dwa słupki omijamy. Do końca okrążenia. Jedno oczko łańcuszka. Tutaj oczywiście też omijamy te dwa słupki. Zamykamy, wkłuwamy, przeciągamy, oczko ścisłe. Dziewiąte okrążenie. Gotowe. Oczko ścisłe na kolejnym słupku i trzy oczka łańcuszka na pierwszy słupek. Teraz wykonamy sześć razy słupek nad słupkiem. Drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty. Ominiemy te dwa słupki. Dwa oczka łańcuszka. Omijamy ten słupek, to oczko łańcuszka, ten słupek i wkłuwamy szydełko w kolejny.
Sześć razy słupek nad słupkiem. Drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty. Dwa oczka łańcuszka. Omijamy ten słupek, ten, wkłuwamy szydełko w kolejny. Sześć razy słupek nad słupkiem. Zobaczcie. Do końca okrążenia tak samo. Dwa oczka łańcuszka. Wkłuwamy, przeciągamy, oczko ścisłe. Przechodzimy na kolejny słupek. Oczywiście oczko ścisłe. Trzy oczka łańcuszka na słupek. Na kolejnym słupku słupek. W tym okrążeniu będą cztery słupki. Trzeci, czwarty. Trzy oczka łańcuszka. Pierwsze, drugie, trzecie. Omijamy te słupki, wkłuwamy szydełko w kolejny. Słupek nad słupkiem cztery razy. Drugi słupek nad słupkiem. Trzeci, czwarty. Trzy oczka łańcuszka. Omijamy, wkłuwamy szydełko tutaj. Cztery razy słupek nad słupkiem. Całe okrążenie. Trzy oczka łańcuszka. Wkłuwamy szydełko w to trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. dwanaście okrążeń. Przechodzimy na kolejny słupek. Oczko ścisłe. Trzy oczka łańcuszka na słupek. Na kolejnym słupku słupek. Cztery oczka łańcuszka. Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte. Omijamy. Na kolejnym słupku słupek. Pierwszy, słupek nad słupkiem, drugi. W tym okrążeniu mamy tutaj dwa słupki, a pomiędzy cztery oczka łańcuszka.
Omijamy słupek tutaj i na kolejnym słupku słupek. Myślę, że to dobrze widać. Do końca okrążenia. Cztery oczka łańcuszka. Wkłuwamy, przeciągamy oczko ścisłe. Zobaczcie, jak nam się robótka zwężyła. To było trzynaste okrążenie. I teraz trzy oczka łańcuszka na słupek. Słupek nad słupkiem. I tutaj tylko dwa oczka łańcuszka. Słupek nad słupkiem. Słupek nad słupkiem. Dwa oczka łańcuszka. W poprzednim okrążeniu były cztery oczka łańcuszka, a w tym tylko dwa. Słupek nad słupkiem, słupek nad słupkiem. I tak całe okrążenie. Dwa oczka łańcuszka. Wkłuwamy szydełko tutaj, to trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. czternaście okrążeń. Trzy oczka łańcuszka na słupek. Słupek nad słupkiem. I tutaj już pomiędzy nie mamy ani jednego oczka łańcuszka. Przechodzimy od razu na kolejny słupek. Słupek nad słupkiem i drugi słupek nad słupkiem. Na kolejnym słupku z poprzedniego okrążenia słupek i na następnym słupek. Uzyskamy szesnaście słupków do końca okrążenia. Zamykamy, wkłuwamy tutaj w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. piętnaście okrążeń. Jeśli chcecie, możecie na tym piętnastym okrążeniu zakończyć robótkę. Ja jeszcze chcę zmniejszyć trochę ten otwór i wykonam po dwa słupki łączone górą. Dwa oczka łańcuszka, słupek do połowy i razem. Uzyskam w ten sposób osiem słupków. Na kolejnym słupku słupek do połowy, na następnym słupek do połowy i razem.
Okrążenie zamykamy. Wkłuwamy tutaj, przeciągamy oczko ścisłe, oczko łańcuszka. Odcinamy, nitki oczywiście chowamy. Zobaczcie, otwór się zmniejszył. Pisanka prawie gotowa. Tak się prezentuje. Używam zwykłych balonów. Przełożę go i wyciągnę tutaj tym ostatnim okrążeniem. Balon wystarczy napompować. Zobaczcie, jak pięknie się pisanka układa. Balonik związuję i gotowe. Pisanka idzie do krochmalenia. U mnie jak zawsze ługa. Nie rozwadniam wodą. Ładnie równo namaczam. Krochmal rozprowadzam. Nadmiar ściągam. Im lepiej ten nadmiar ściągniecie, tym mniej pozostałości po usunięciu balonika zostanie. I zostawiam do wyschnięcia. Delikatnie należy balon odkleić i przekłuć. Tak prezentuje się gotowa pisanka. Jeśli podoba Ci się, łapka w górę. Dziękuję pięknie za uwagę. Zapraszam na inne moje filmy i do usłyszenia. Cześć!